Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż, co potrafisz. Zbliżamy się wielkimi krokami do 500. odcinka. Sam jestem ciekaw, co tam wstawię. Na razie nie mam jeszcze pomysłu, muszę znaleźć jakiś super niesamowity replay. Okej, ale w tym filmiku zobaczycie czołg japoński 7. poziomu, czołg średni Chi-Ri. A gracz na mapie Cichy Brzeg, który jedzie właśnie tym dużym medem, to jest Micho_187. Cześć Micho.
Cześć.
Cześć Michał, bo w zasadzie wiem, że jesteś Michał, bo wystąpiłeś w jubileuszowych bitwach u mnie, więc już nie będę cię wypytywał, czemu Micho.
Cześć.
Po prostu Michał, Micho i tak dalej. Chi-Ri. Tak naprawdę japońskie medy są naprawdę ciekawe, fajne. Mi się grało super w zasadzie każdym tierem. Czy H, czy Nu, czy to, STA1, STA2, aha, ST2 to jest czołg premium, Type 61 oraz STB1. Naprawdę czołgi bardzo fajne, przyjemne w granie, ale jest jeden po prostu babok w tym zestawie, czyli ten duży Chito. Czy ty też tak uważasz, że ten Chito nie jest zbyt dobrym medem?
Chi-Ri, znasz się, wiesz co?
Chi-Ri, o właśnie.
Da się nim grać, trzeba po prostu ostrożnie.
Tak jest. To co tu na tym Cichym Brzegu chciałeś zrobić? Jaki miałeś plan? Pojechałeś raczej jak czołgi ciężkie, więc co chciałeś zrobić na tej mapie?
Pierwsze, co chciałem zrobić, to zobaczyć, kto będzie próbował się przeprawić mostem i po prostu sprzedać darmowe pestki.
Co się właśnie trochę udało. Ciekawostką tego czołgu jest, można powiedzieć, to działo, ponieważ co 9 sekund przeładowuje pakiet 3 strzałów, 3 pocisków, przebicie 155 oraz uszkodzenia 130, czyli co 9 sekund potrafi załadować, co 10 sekund, bo tam później czas jeszcze wystrzału, prawie 400 uszkodzeń, czyli tutaj jest plus tego czołgu.
No tak, to jest na pewno plus.
I jak ty w ogóle oceniasz ten czołg? Jakie jeszcze ma ten czołg plusy? Oczywiście chyba tych minusów jest więcej.
Tak, głównym plusem jest to działo, jest naprawdę bardzo przyjemne, a jeśli chodzi o wady, to pancerz, no może to też jest strasznie wolny, no i jego rozmiar.
No, to jest med, który w zasadzie jest chyba największym medem w całym drzewku japońskich medów.
Jak widać, jest ogromny. Waga ponad 42 tony, 550-konny silnik, nie ciągnie za bardzo ten czołg do przodu. Pancerz tutaj słabiutki, jak widać bez żadnych fajnych kątów, 75 z przodu wieży i kadłuba. Depresja w porządku, 10 stopni. No i to działo bardzo ciekawe. Po prostu minusem tego czołgu jest to, że tak naprawdę nie gra się nim za bardzo jak medem. Jest mułowaty, duży, jest bardzo... Wszystko w niego wchodzi. Chociaż udało ci się tu odbić od KW trójki.
Od KW trójki.
Tak jest, tak jest. No słuchaj, już dwa zniszczone czołgi. Jakoś się udało, jedziesz do przodu, czyli raczej taktyka nie na kampę, nie?
No raczej nie.
Oczywiście matchmaking tego czołgu jest do 9 tierów. Czy ty dasz radę w ogóle tutaj z tym działem coś z dziewiątkami porobić?
Wiesz co, jak się odpowiednio do nich podjedzie, to nawet można zrobić jakiś damage.
Mhm. No słuchaj, z tego co słyszę, to ten czołg jednak da się polubić. Czyli trzeba... Jak proponujesz w ogóle grać tym czołgiem, żeby nie krzyczeć na niego co bitwę?
Wiesz co, jeśli jesteś na dnie, raczej od boku, a jak jesteś na topie, to agresywnie.
Mhm. Jak widać, bardzo ładnie niszczysz tu czołgi. 1250 HP jak na czołgi średnie jest to na siódmy poziom dobry wynik. Tutaj artyleria nie trafiła, więc możesz...
No tak, to było dosyć spore szczęście.
Mhm.
To nie trafienie. No i
Trzeba uważać na Churchillka.
tak. Teraz tu się zatrzymałem, bo wiedziałem, że arta jeszcze przeładowuje. A ja mam dość krótki reload, żeby pozbyć się Churchilla.
Mhm. No. Też dobrą zaletą właśnie tego działa jest to, że między pociskami jest przeładowanie sekunda, czyli wjeżdża się z takimi trzema pociskami, jak teraz widzieliście, i w 2 sekundy dwa czołgi dobite. No i taka kontrowersyjna tutaj sytuacja. Gracze mówią, że kapować, a ty postanowiłeś jednak odkapowywać. Dlaczego taka decyzja?
Wiesz co, bo tam było dwóch przeciwników, wjechali na kapa i my byśmy po prostu nie zdążyli. Jak już pojechałem po te arty, było za późno.
Mhm. Czyli podjąłeś ryzyko, ale w zasadzie postąpiłeś dobrze, ponieważ zaczęliśmy cię kapować w jednym czasie, więc jeżeli byś stanął na kapie, to mógłby być remis.
No tak.
Ale na szczęście artyleria odkapowała, czyli masz jeszcze pół minuty na to, aby zniszczyć te dwa czołgi, no i zdobyć medal Ridleya Watersa.
Tak. I tutaj też wrzuciłem na golda, bo po prostu chciałem przebić.
Jeżeli chodzi o goldowe pociski, penetracja 186, czyli tak naprawdę <laughs> czołgi siódmotierowe mają bez golda lepsze penetracje, no ale to działo fajne, szybkostrzelne, ciekawy magazynek, ale no niestety ta penetracja mogłaby być wyższa. Ale na topie to wystarcza, nie?
Tak, raczej wystarcza.
No i co? Jesteś na hita od Firefly? W zasadzie...
No, tu miałem szczęście, low hit był, ale nie trafiłem go i...
No. O, no i teraz... Tak jest. No i udało się, nawet kolega z drużyny skapował, więc wszystko skończyło się dobrze. Jak widać, ten czołg na topie radzi sobie dobrze. Agresywna bitwa i jeżeli chodzi o wynik, to medal Pascucciego, Ridleya Watersa, Defender, jeszcze jakiś tam Spartanin, a jeżeli chodzi o wynik, to 1811 bazowy exp, czyli bardzo dobry wynik jak na top tier. Jak wiadomo, expy lepsze się robi, jeżeli bije się w wyższotierowe czołgi. 3480 obrażeń i po twoim spocie 2091.
No tak.
No i zarobiłbyś, gdybyś grał na premce, prawie 30 tysięcy kredytów. Jak widać, bitwa szybka, 7-minutowa, pokazująca, że ten czołg i według niektórych uważany za naprawdę zły, najgorszy w drzewku japońskich medów, można nim grać, tylko oczywiście trzeba grać odpowiednio, uważnie, no i na topie daje radę i niszczy łatwo wrogie pojazdy. No to w zasadzie tyle, Michale.
No.
Oczywiście już wspominałeś w ostatnim jubileuszowych bitwach, że również prowadzisz kanał na YouTubie, to jak chcesz jeszcze raz możesz coś o tym kanale powiedzieć i pozdrowić kogo chcesz.
Na kanale są głównie rzeczy, znaczy filmy tematycznie militarne, czy na przykład jakieś gierki, w których się walczy i czołgi, karabiny, takie tam.
Mhm. No to co, kogo chcesz pozdrowić?
A pozdrowić chciałbym cały mój nowy klan.
Mhm.
Tutaj jest Virtuti Klan.
Mhm.
No i to chyba tyle.
Ja jeszcze tylko chciałem na końcu powiedzieć, że ostatnio mówicie, że przycina mi coś powtórki. No niestety nie znam się za bardzo na komputerach. Coś mam nie tak. Jeżeli ktoś z Was może wie, jak mi pomóc, to napiszcie. Bardzo chętnie przyjmę Waszą pomoc. Na razie nie stać mnie na nowy komputer, więc jest jak jest. To nic, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.